Dzień dobry dzieciaczki, tu wujek Michał, wasz zdalny psycholog. Rozpoczynamy kolejne zajęcia. Na początek powitanie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zaciskamy pięść i lekko, z wyczuciem przybijamy żółwika. Jeśli jesteście z innymi dziećmi na zajęciach teraz, ktoś siedzi obok was, przybijcie z nim żółwika. Na prawo, na lewo, żółwik. I śpiewamy po raz drugi, a śpiewamy tak. Japonia, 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 Japonia. Śpiewamy Japonia, ponieważ, ponieważ jest wirus i żeby nie dotykać ludzi, to sięgamy do kultury japońskiej, składamy rączki tak, na sercu, kłaniamy się i mówimy konnichiwa, czyli dzień dobry po japońsku. Możecie też na prawo, na lewo ukłonić się do waszego sąsiada, powiedzieć konnichiwa. Ja się kłaniam do Fiony, która tutaj chodzi. Chodź Fiona tutaj, chodź. No chodź, chodź. Tak jest, ona też jest dzisiaj na zajęciach. Też chce trochę prowadzić. Pokaż się. Konnichiwa. No dobra. Po raz trzeci śpiewamy żarcik słowny. Trzy bobry. Trzy bobry, trzy bobry, trzy bobry, trzy bobry, trzy bobry, trzy bobry. Okej, słuchajcie. E, muszę zabrać Fionie, bo zabrała e, najważniejszą rzecz zajęć. A, Fiona! A, nie, tego nie możesz mieć. Tego nie może mieć. Trzy bobry. E, czyli wyciągamy dłoń i w powietrzu rysujemy leżącą ósemkę, czyli znak nieskończoności, albo kokardę nieskończoności. Ja rysuję do was, wy narysujcie do mnie taką leżącą ósemkę, czyli jedna pętla i druga pętla. Jeżeli są obok was inne dzieci, możecie się odwrócić do siebie, zbliżyć dłonie, ale tak, żeby się nie dotykały i właśnie w powietrzu narysować taką leżącą ósemkę. Jedną pętlę, drugą pętlę. To znak, który ma nam przypomnieć, że jesteśmy największymi skarbami na świecie. Są o tym zajęcia na moim kanale, później w opisie dam link. Jeżeli ktoś nie oglądał, obejrzyjcie sobie takie zajęcia. Najcenniejszy skarb. Moi drodzy, uratowałem przed Fioną przed chwilą to czerwone serduszko. Mówiliśmy o nim na poprzednich zajęciach. Słucham serduszka, pierwsze zajęcia. Jeżeli ktoś nie oglądał, niech obejrzy. Na początek krótka powtórka.
Powiedzieliśmy sobie przede wszystkim o trzech rzeczach. Że człowiek ma serce. Ma tutaj w swojej piersi serce, ono jest bardzo ważne. Ono nie jest w tym kształcie jak to wycięte z papieru, ale jest bardzo ważne, bo to serce pompuje krew i dzięki niemu żyjemy. Ono się robi małe, duże, małe, duże i pompuje krew. Ale powiedzieliśmy też, druga sprawa, że serce człowieka potrafi kochać. Serce człowieka potrafi dawać miłość. I trzecia sprawa z poprzednich zajęć, bardzo ważna. Nie wystarczy mówić kocham cię, kocham cię, ale trzeba jeszcze tę miłość pokazać. Były dwie historyjki o chłopcu, który się nie słuchał mamy i o całej grupie, która się nie słuchała swojej cioci. Mówili, że kochają, ale tego nie pokazywali. Jeśli naprawdę kogoś kochasz, to nie wystarczy to powiedzieć, trzeba mu to pokazać swoim zachowaniem i mam nadzieję, że udało wam się od poprzednich zajęć odrobić pracę domową i pokazać mamie, tacie, że ich kochacie. Przede wszystkim chociażby przez to, że ich przytuliliście. Różnymi zachowaniami możemy pokazywać naszą miłość. A dzisiaj, jeżeli serce kocha, to jakie uczucie będzie w tym sercu najczęściej? Jakie uczucie będzie gospodarzem tego serca? Popatrzcie na to serduszko i pewnie już będziecie wiedzieć, jeżeli człowiek kocha i przyjmuje miłość, i daje miłość i dostaje, to gospodarzem takiego serca jest jakie to uczucie? To jest radość. To jest radość, albo niektórzy mówią poczucie szczęścia. Mhm. Radość. Gospodarzem kochającego serca jest radość. Ale może się zdarzyć na przykład tak. Powiedzmy, że jeden chłopiec zabrał do przedszkola swoją ulubioną zabawkę i wieczorem w domu zorientował się, że tej zabawki nie ma. Po prostu zapomniał jej zabrać z przedszkola. Ona została. Jak może się czuć ten chłopiec? Nie ma ulubionej zabawki. W jego sercu może pojawić się smutek. Zobaczcie. Właśnie. Jeżeli macie więcej czasu na te zajęcia, możecie teraz zatrzymać film i porozmawiać o tym, kiedy wy czujecie się smutni. Na moim kanale są też już jedne zajęcia o smutku. Można sobie je obejrzeć osobno. Link będzie w opisie. Smutek. Ważna sprawa jest taka. Ten chłopiec y, poczuł smutek, bo zgubił zabawkę, ale na następny dzień przychodzi do przedszkola i ciocia mówi w przedszkolu: słuchaj, to jest twoja zabawka, wczoraj ją znalazłam, to chyba twoje. I oddała mu za zabawkę. Co się stanie z tym smutkiem? Ten smutek sobie pójdzie. Czyli był na pewien czas, ale z tego kochającego serca, gdzie gospodarzem jest radość, sobie poszedł. Kiedyś jeden chłopiec, Leon, na zajęciach, jak robiliśmy to w przedszkolu, wymyślił takie powiedzenie: smutek był, ale się zmył. Był, ale się zmył, czyli sobie poszedł. No dobrze, a taka sytuacja.
Jakaś dziewczynka obudziła się w nocy, ciemno w pokoju i słyszy jakiś dziwny odgłos. Coś tam szumi, coś tak chrobocze. Co to może być? Jak poczuła się ta dziewczynka? Jak mogła się poczuć? Hmm? Mogła poczuć strach. Fiona się odezwała na zajęciach. Mogła poczuć strach. Zobaczcie. I ten strach wszedł do jej serduszka. Jak najbardziej wystraszyła się dziwnego odgłosu w nocy w ciemnym pokoju. Ale powiedzmy, tylko że właśnie zapomniałem. Jeśli chcecie, macie więcej czasu, możecie teraz zatrzymać wideo i porozmawiać, kiedy wy czujecie strach. Okej, ale powiedzmy, że ta dziewczynka zapaliła światło, albo zawołała mamę, albo tatę i okazało się, o, to tylko rolety hałasują, bo okno było uchylone. Czyli strach był, ale się zmył. Poszedł sobie, był na pewien czas. No dobra, a inna dziewczynka na przykład malowała kredkami w przedszkolu i jej koleżanka jej nagle, bez pytania, wyrwała wszystkie kredki, zabrała jej te kredki. Jak się poczuje ta dziewczynka? O, już słyszę, jak niektórzy z was mówią smutna. Aha, akurat widzę. Jak wy byście się poczuli smutni, jakby wam ktoś tak bez pytania zabrał kredki, to wcale nie smutni, tylko byście się poczuli jak? Hmm. Poczulibyśmy złość. Do naszego serca czasami kochającego może wejść złość. Były zajęcia o złości. Można je obejrzeć. Będzie link oczywiście w komentarzu. Jeżeli macie czas, możecie teraz zatrzymać nagranie i porozmawiać o tym, kiedy wy czujecie złość. Ważna jest taka sprawa. Nasza bohaterka poczuła złość, wy- wyraziła ją swoją miną, mm, całym swoim ciałem, a jej koleżanka zobaczyła, że źle zrobiła. Oddała jej kredki i powiedziała przepraszam. I już wtedy co się stało ze złością? Złość minęła. Była, ale się zmyła. Właśnie. Już tej złości nie ma. No dobra, a na przykład jeszcze jeden chłopiec był cały dzień w przedszkolu, najdłużej, potem mama go wzięła na zakupy, potem jeszcze do cioci, potem jeszcze coś załatwiali i wreszcie jak wrócił do domu, to czuł się jak... Mm, zmęczony, właśnie. Próbowałem to narysować, zobaczcie. Zmęczenie też może czasami wejść do naszego serduszka. Możecie teraz zatrzymać, porozmawiać, kiedy wy czuliście się zmęczeni. A ten chłopiec na przykład położył się spać, szybko umył się, położył się spać i rano jak się obudził, zmęczenia nie było. Było, ale się zmyło. Właśnie. Zobaczcie, gospodarzem w kochającym sercu jest radość.
Ale inne uczucia, takie jak strach, takie jak zmęczenie, takie jak smutek czy złość, też mogą w tym sercu być. Można powiedzieć, że one mają też klucze do tego serca. Zobaczcie, tak jak ja mam klucze, mam tutaj klucze, mogę sobie wejść do domu i wyjść, mam o różne klucze, mam pilota. I tak samo wszystkie te uczucia też mają klucze do tego serca. Ale ważne jest to, że one są na pewien czas. Czasami na bardzo długo, bo jak na przykład komuś ktoś bliski umrze, to smutek może być w sercu dosyć długo, nawet przez rok, a czasami przez dwa lata, ale nie jest na zawsze. Obowiązuje ta zasada. Był, ale się zmył. Gospodarzem jest radość. Uczucia pozostałe nie są złe. Ważne jest, żebyśmy my to zrozumieli i nasi rodzice, żeby to zrozumieli, że nasze uczucia nie są złe. Jeżeli czujemy złość, to nie problem. Problem pojawia się wtedy, jeżeli będziemy za tą złością szli, jeżeli będziemy podejmowali jakieś zachowania. Nie możemy robić złych rzeczy, zachowywać się źle, ale uczucia nie są złe. Pamiętajcie o tym, będę jeszcze o tym mówił. No dobra, powoli kończymy. Patrzę na moją ściągawkę, którą tutaj mam na dole i mam dla Was jeszcze pracę domową. Chciałbym, żeby do następnych zajęć każdy z Was wyciął z papieru czerwonego albo wyciął z białego i pokolorował na czerwono piękne czerwone serce. Może być takie duże, może być większe, może być mniejsze. To serduszko akurat ciocia w jednym przedszkolu wycięła i mi dała w prezencie. I możecie na tym serduszku narysować taki albo jeszcze piękniejszy uśmiech. To jest dla Was praca domowa. Rodzicom przy tej okazji jeszcze raz pokażę książkę, na której oparłem też te zajęcia. Słucham serduszka. Katarzyna Panek, Zbigniew Szulczyk. Bardzo dobra książka. Polecam. Można ją dostać. Patrzyłem w internecie. Link oczywiście będzie w opisie. Dzieciaki, polecam Wam też moje inne filmiki. Dużo o tym dzisiaj mówiłem. O, link będzie w opisie, link będzie w opisie. Będą te linki w opisie. Poza tym można zajrzeć na kanał, poszukać zajęć takich, jakie chcecie, obejrzeć zajęcia dla dzieci. Trochę już tego jest. Rodzicom pole- polecam mojego bloga być ojcem kropka p l. Dziękuję za Wasz czas i żegnamy się tradycyjnie piosenką. Dziękuję, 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 dziękuję. Dziękuję Wam za to, że byliście. Pozdrawiam. Dobrego dnia. Pa, pa.